Siemaneczko, z tej strony Robek, a to kolejny odcineczek z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. A dzisiejszą taką późniejszą troszkę porą, czyli dziewiętnasta dwadzieścia pięć, zaczynamy, moi drodzy, rozrzucanie obornika naszym, waszym ulubionym, a moim nowym traktorem, czyli Challengerem. Yy, mamy również yy, ładowarkę Manitou do ładowania. Kurczę, coś mi tutaj szura widzę. Nie wiem co, chyba odpada. Dobra, czekajcie. Niech się wysypie. Tu odpada mi, widzę, szura mi U S B. Jeśli chodzi... Nie, dzisiaj to yy, ładuję. Jeśli chodzi o sterowanie, to preferuję yy, myszką. Bardzo fajnie się ładuje. Ogólnie szybciej się... Yy, szybciej się ogólnie na... Złapie się myszką. Mm, łatwiej się połapać na myszce. A rozrzutnik to mamy Joskin, Joskin, już wam mówię, Tornado trzy, trzy, nie wiem jak to tam. Ale bardziej żeby było jak to Tornado, no to niech będzie nasz Tornado trzy. Yy, wozimy, kurczę, obornik z pryzmy, bo jak widać ładna, solidna pryzmeczka. Nie wiem, czy słyszycie dźwięk, więc... Yy, kurczę, dajcie przestawić sobie klawiaturę. Słyszycie? No dam wam na... Tu damy na trzydzieści, tu damy na dwadzieścia. Coś słychać, słyszycie na pewno. Dobra. Chyba że jeszcze wam tutaj dam wam. Teraz musicie słyszeć na sto procent. Bo ja słyszę dźwięki bardzo dobrze. Więc wy też będziecie słyszeć bardzo dobrze dźwięki. Mówiłem, pryzma dość spora, bo pryzma jest około czterdziestu ośmiu do pięćdziesięciu ton. Nie, u, tak mało, co ja gadam. Y, osiemdziesięciu ton. Chyba osiemdziesiąt osiem ton dokładnie, bo były tutaj, weszły tutaj dwie przyczepy po czterdzieści cztery tony. Więc jazda.
Ładowności rozrzutnik mój jest dziewiętnaście ton. Taki w sam raz. Yy, i lecimy Challengerem. Hmm. Ogólnie już zacząłem wcześniej rozrzucać yy, obornik. Czekajcie, jednak przy Challengerze czterdzieści musimy dać. Wcześniej już zacząłem rozrzucać obornik na polu obok gospodarstwa. Ogólnie fajna teczko teksturka jest zrobiona przez Giantsa, całkiem fajna, więc to jest plusem siedemnastki. Ogólnie wcześniej już zacząłem rozrzucać obornik przy gospodarstwie na jednym polu. Tam był, to jest chyba pole numer, jak się nie mylę, to jest pole numer, już wam mówię, pole numer dwanaście, rozrzucałem na polu numer dwanaście obornik. A, no siedzisz w telefonie. Mam ogólnie, jak mówiłem wtedy, zawsze mam tu przy sobie stoper, tylko musimy sobie go... E... Dobra. Odpowiednie miejsce jest już ustawione, gotowy. E, mi nie zasłania, widzę go bardzo dobrze, więc okej. Rozrzucajmy. Ogólnie Challenger taki tak średnio trak, jeśli chodzi, to bardziej niby traktor jest niby na gąsienicach, ale no wiecie. Duży traktor, bo o wielkiej mocy. Przy takim juskinku no to sobie widać, że pyka spokojnie, nie ma problemu i, i to raczej powinniśmy rozrzucić. Później e, nie wiem ile tego rozrzucimy, może wyrzucimy sobie przynajmniej z dwa oborniki, by oborniki, dwa rozrzutniki, e, żebyście mieli tego, roz, tego rozrzutnika, tego obornika trochę, e, a później sobie musimy pojechać opryskać e, buraki. Nawieźć najpierw, a później opryskać buraki. Tylko e, czy któryś traktor na gospodarstwie ma opcję, e, opcję, opcję, opcję cienkie opony? Będę musiał patrzeć. Myślę, że któryś z nich na Steyr chyba ma opcję cienkie opony. Zaraz zobaczymy sobie. Wezmę najpierw rozsiewacz, później rozsiejemy szybko, a później, później wezmę New Hollanda, opryskiwacz ten duży New Hollanda i opryskam. No dobra, przejechałem trzy razy, dostało osiem ton, czyli dziesięć ton na y, trzy przejazdy, to jeszcze nawet spoko. Później to naturalnie będziemy orać, tylko jeszcze pewnie nie w dzisiejszych dniach. Tu ogólnie po czym jest ściernisko? Ściernisko jest po soi.
Tu ja to pamiętam jeszcze, jak była zasiana soja, to i na tą soję rozlewałem gnojowicę, nawet nie pamiętam po co, po prostu miałem dużo i nie miałem gdzie tego rozwieźć, no to rozwiozłem na soję akurat. I no i całkiem nawet było pokaźne ilość ziarna, bo tam było chyba pięćdziesiąt chyba ton było z tego poletka, wiem, malutkie pole, ale naprawdę bardzo pokaźne było. Także było spoko nawet. Dobra, dostała nam w tym momencie jedna łyżka, bo łyżka ma jakieś cztery tony. To żeby może nie jechać i dostawiać, to zjedźmy i nasypmy sobie nasypmy sobie pełnego, pełną po prostu już yy, pełną, yy, pełny rozrzutnik. Dobra. Okej. Ło. Przesypałem, przez, nie dosypałem. Dobra, musimy tu zebrać, żeby nam się fajnie jeździło dosyć. Bo tak średnio się nam w tym momencie jeździ. Tą górkę zbierzemy. O, żeby po prostu nam było wygodniej się cofać na pryzmę. Żeby nie było... Dobra. Ogólnie no pryzemka, no mówiłem, dość sporawa była, no ale co to ile z tego nam dostanie, to nie wiem. Ile dostanie, no to to się jeszcze wywiezie. Yy, wywiezie po prostu na inne pole do rozrzucenia. Już po prostu przy gospodarstwie jeszcze mam ile? Też siedemdziesiąt, czy tam chyba siedemdziesiąt osiem czy siedemdziesiąt pięć ton mam obornika. Yy, yy, siedemdziesiąt pięć ton mam przy gospodarstwie. Po prostu leży mi. Różnie, również, bo miałem rozrzucać na wszystkie te tam wszystkie te pola, co są. I po prostu nie zdążyłem, a bo to się śpieszyłem, bo miałem wypożyczony, czy tam pożyczony chyba już dokładnie siewnik do buraka i kukurydzy i do tego się śpieszyłem po prostu i nie chciałem przedłużać wypożyczenia, czy pożyczenia od sąsiada, no to wziąłem na szybko, zasiałem po prostu i nie udało się nam po prostu rozwieźć tam tego obornika. Chodziło mi, żebym rozwieźć na pola numer czternaście, piętnaście, dwanaście i dziewiętnaście i szesnaście. Miałem to rozwieźć wszystko obornikiem, ale mi się nie udało. szesnastka jest jeszcze nie zasiana, także jest okazja, żeby wywieźć, bo szesnastka jest tu zaraz obok tego, no to jest jeszcze opcja, że możemy tutaj wywieźć, bo mamy tutaj obornik.
I co jeszcze? No, później, później mówiłem, oramy, kultywujemy, siejemy, inne tam pierdoły. Jak to robota, wiosna się powoli zaczyna, nie wiem jak u was, piszcie, niby mówią coś, synoptycy mówią, że ma być powrót zimy, ale dość im się to nie, dość nie chce mi się to wierzyć, że będzie powrót zimy. Także mm, na razie optymalnie jest u mnie wiosna, już się zaczynają jakieś powoli prace. Yy, ja naprawiałem dzisiaj rozsiewacz, coś tam, jakiś tam tarcza, nie tarcza, malowałem go, bo miał, z tamtego sezonu był po prostu przyrdzewiały, no to wziąłem farbę i już wymalowałem go tak ładnie. Wszystkie łopatki, nie łopatki wymalowane, tarcza rozsiewająca jest wymalowana jedna. Mm. Włączanie mechanizmy dziś wczoraj odkręciłem, jutro będę je czyścił do zera, malował podkładem i później farbą. Później muszę to wszystko poskręcać, dam wszystkie po prostu już nowe śruby, żeby fajnie to wszystko ładnie wyglądało. Tam dokładnie, no to jak się nie mylę, są wszędzie trzynastki. Wszędzie, przy tarczy są trzynastki, tam są, czekajcie, jest tych łopatek cztery, osiem śrub na trzynastki, później są łączenia z łączenie mechanizmu różnicowego to z tarczą są dwie trzynastki, górna tarcza, to znaczy pokrętło do mieszania nawozu w środku jest połączone tam z wałkiem jeszcze jednym, no to tam jest jedna siedemnastka, plus, plus mam jedną trzynastkę do łączenia tych wałek do otwierania, plus, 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 co tam jeszcze mam? Plus jedna dziewiętnastka, w sensie na śrubę dziewiętnastkę. Wiecie o co chodzi, na klucz dziewiętnastkę. Śrubka jest do łączenia tych dwóch, do otwierania wajch, plus ja mam jeszcze dwie trzynastki, na dziesiątki, przepraszam, gdyż po prostu dodałem dodatkowe, czy powiększyłem sobie otwieranie, bo było, miałem nisko, a że takie po, dawniej było powiększone, bo kupiłem takiego już, że miał zrobione takie większe otwieranie, ale było źle, bo po prostu było zakrzywione i mi tam mówił, że on miał kabinę, więc mu to zakrzywienie nie przeszkadzało, a mi właśnie to zakrzywienie przeszkadzało, gdyż mi łapało błotnik i mi rysowało błotnik, więc postanowiłem, że po prostu wezmę i teraz w tym roku zostało to przerobione. Wytrzymałem jeden sezon i przerobiłem po prostu na płaskie, zwykłe. Dobra.